Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dookoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świecy, w oknach zawisie całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Czysto we duszeczki, w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary, surewią szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze rzewnie. Gromada niech się tu zbierze, obchodzimy dziady, wstępujcie święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze, jest jedzenie i napitek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją wy z pośpiechem. Skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak dalej, żwawo, żwawo. Naprzód wy z lekkimi duchy, toście śród tego padoły, ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczy i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieski nie wzleciał bramy, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
Mówcie, komu
czego braknie, kto z was łaknie,
kto z was pragnie.
Patrzcie, ach, patrzcie do góry, coż tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry trzepiące się dwoje dzieci. Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem.
Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Rózia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka.
A na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpim, wypływa trawka, gdzie dotkniem, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosić o chwałę Boga, czy lepszy smaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleko i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w mojem życiu całem nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczotki, łakotki, swawole, a co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatki dla rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarnka, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczu ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy ni w niebie.
Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcie nas w spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk włóczywa. Stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skiną z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jużem gotów.
Daj hasło.
Buchnęło, zawrzało i zgasło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dalej wyznaj z cięższym duchem, coś cię do tego padołu przykuł ci zbrodni łańcuchem, z ciałem, duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć anioł śmierci was woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak sroga, ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy, przez żywioł was, przez ognisko.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Hej, kruki, sowy, orlice! O wy, przeklęte żarłoki! Puśćcie mnie tu pod kaplicę! Puśćcie mnie choć na dwa kroki!
Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie w oknie potwora? Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dym i błyskawicze, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele, włos rozczochrany na cele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska.
Dzieci! Nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska. Przypomnijcie tylko sobie. Ja, nieboszczyk, pan wasz, dzieci! Wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska, jestem w złego ducha mocy. Okropne cierpię męczarnie. Kędy noc ziemię ogarnie, tam idę, szukając nocy. A uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mię nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca.
Szarpie go żarłocznie ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca.
A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o poświęcone gody, gdzie z dostatkiem mleka, chleba są owoce i jagody? Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba.
Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie! Ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszelkie męki zniosę snadnie, wolę jęczeć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mnie i napoi. Ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarnka.
Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarka.
Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem. Sowy, kruki i puchacze, niegdyś panku sługi twoje, któreś ty pomorzył głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie, i tam ja szponę zagłębię, dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, Panie. Hej, sowy, puchacze, kruki. I my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości.
Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twojego ogrodu, gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni, 3 dni nie miałem nic w ustach. Odtrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława, przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła, trzeba dać przykład grozy.
Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy, każdą kość, jak koza żyto, jak słuch strąków grochy, od skóry mojej odbito, nie znałeś litości, Panie.
Hej sowy, puchacze i kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, pomnisz, jak w kucyję samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora. Matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, Panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha: Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha, posłuchaj, hajduk niecnota, za włosy wywlókł za wrota. Wepchnął mię z dzieckiem do śniegu, zbita i przeziębła srodze. Nie mogłam znaleźć noclegu, zmarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, Panie. Hej sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości.
Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie dziady. Tak, muszę się dręczyć wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Gdy nic tobie nie pomoże, idź sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju? Zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierz jadła, napoju? A kysz, a kysz.
Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Może jeszcze raz.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyliście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście niedawnie światu, jako teczą bry i ślazy. Ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze. Lecz wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak o wysoko ziemianki była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Toż czy obraz Bogarodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci z kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos wietrzykami swawoli. Po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Do nóg biała spływa szata, włos wietrzykami swawoli. Po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią leży baranek, a nad nią leci motylek. Woda woła: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka motylka różeczka goni i już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka.
Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek, przede mną bieży baranek, nade mną leci motylek. Na baranku bez ustanku wołam: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka motylka rózeczką gonię i już, i już chwytam go dłonie, motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia, pasując baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la. Olej za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się prychliwa Zosia. La, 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośno, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19. przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia.
Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni, za lekkim zefirkiem goni, za motylkiem, za barankiem, za muszką, za kraśnym wiankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada, często kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje, nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda, przędę sobie z tęczy rąbki, z przezroczystych łez poranku tworzę motylki i gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda, wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa, tak pośród pierzchliwej fali. Wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Tak pośród pierzchliwej fali przez wieczne lecę bezdroża, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleko i owoce, jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic mnie, nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegą młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Posłuchajmy i zważamy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Darmo wierzycie, to są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna. Wlazłem spędzi wiatru tchnienie, lecz nie płacz, piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz, sama jedna, latać z wiatrem przez 2 roki. A przestaniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic jest jedna, leżże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, a zostawże w nas spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju, a kysz, a kysz.
Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna. Ostatnim błahym rozkazem, dla was ta biesiada drobna. Garście maku soczewicy rzucam w każdy róg kaplicy.
Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która
Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie. Cóż to? Jeszcze mara.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Pasterko, ot tam w żałobie, wstań, bo czy mi się wdaje, czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga, wszak to zapada podłoga i białe widmo powstaje. I wzraca stopy ku pasterce, i stanęło tuż przy boku, wzraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku, wzrok dziki i zasępiony, utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, ach, patrzcie na serce, jaka to pulsowa pręga, albo jak sznurkiem korale do piersi aż do nóg sięga. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Co to jest, nie zgadniem wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czy do święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Odpowiadaj, Maro blado. Cóż to nic nie odpowiada?
Cóż to nic nie odpowiada?
Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Przebóg, cóż to za skaraza? Nie odchodzi i nie gada.
Nie odchodzi i nie gada.
Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga. Kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga.
I milczy, i nie przepada.
Precz stąd na lasy, na rzeki i zgiń, i przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? Milczy i nie przepada.
I milczy, i nie przepada.
Darmo proszę, darmo gromię. On się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło. Nie głos utrapione straszydło. Jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza.
Bo utrapnie straszydło, jak stanęło, tak stoi, niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
To już nad rozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Pod kim ty nosisz żałobę? Wszak i mąż, i rodzina zdrowa. Cóż to nie mówisz nic i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegoż uśmiechasz się, czego? Czy nie widzisz, w czym widzisz w nim wesołego?
Czego uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego?
Daj mnie stułę i gromnicę, zapalę, ciszy poświęcę. Próżno palę, próżno świecę, nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego?
Czegoż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego?
Przebóg, widmo prochu rusza. Idziemy z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Idziemy z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie?